Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Cześć. Poniedziałek dwudziestego siódmego tygodnia okresu zwykłego. Dzisiaj również w liturgii wspominamy Najświętszą Maryję Pannę Różańcową. A to jest kolejny odcinek S O S Słowa o Słowie, na który Ciebie bardzo serdecznie zapraszam. Rozpoczynamy w liturgii najbliższych dni lekturę listu świętego Pawła Apostoła do Galatów. I dzisiaj rozpoczynamy tą lekturę od słów apostoła narodów, który mówi, że nie może się nadziwić, że ci, którzy przyjęli naukę Chrystusa, którym ta nauka została przekazana, ogłoszona w postaci kerygmatów, w postaci dobrej nowiny, że ci sami ludzie, którzy z taką radością, entuzjazmem, gotowością przyjęli naukę Chrystusa, nagle zaczęli wierzyć innym, którzy sieją zamęt, którzy nawet może mówili, że są apostołami, ale głosili naukę błędną, inną od nauki Chrystusa. I dzisiaj dlatego Paweł z taką niezwykłą stanowczością, ale też troską mówi, że nie ma innej Ewangelii. To jest to słowo, które chcemy też dzisiaj czytać we współczesnym Kościele, z tym przekazem apostoła, że nie ma innej Ewangelii od tej, którą głosi Kościół. I sprawdzianem na głoszenie Ewangelii jest bycie w jedności z Kościołem. Tutaj naprawdę jest ważna, poważna sprawa, żebyśmy zweryfikowali tych, których słuchamy. To naprawdę jest sprawa wagi naprawdę ważnej, żebyśmy zweryfikowali, czy czasem nie jest tak, nawet w tej przestrzeni internetowej, że słuchamy ludzi i, i nieraz to jest, i dzisiaj też możemy powiedzieć z apostołem, że nie mogę się nadziwić, nie możemy się nadziwić, że tylu ludzi dzisiaj idzie za różnymi współczesnymi prorokami, współczesnymi kaznodziejami, którzy głoszą naukę błędną, a chociażby świadectwem tego błędu jest bycie nieposłusznym Kościołowi, bycie i głoszenie nie w jedności z Kościołem, głoszenie w wypowiedzeniu posłuszeństwa, wierności chociażby Piotrowi naszych czasów, czyli papieżowi. Ileż mamy takich kanałów dzisiaj internetowych, gdzie mamy takich złowieszczych proroków, którzy głoszą Ewangelię niezgodną z nauką Kościoła, którzy głoszą naukę niezgodną z Ewangelią. Dzisiaj jest mnóstwo takich przestrzeni, gdzie są setki tysięcy wyświetleń, setki tysięcy, miliony ludzi zachwyconych takimi współczesnymi prorokami samozwańczymi, którzy straszą nas, którzy wykorzystują różne nieszczęścia, chociażby ostatnią powódź, chociażby wojny, chociażby pandemię. I straszą, wykorzystują tragedię ludzką po to, żeby budować swoją popularność, żeby zwiększać słuchalność siebie, ale wiemy, że to jest wszystko niezgodne, ponieważ głoszą bez zgody Kościoła. Naprawdę dzisiaj warto o tym powiedzieć i chcę też do każdego to wypowiedzieć te słowa. Jeżeli dzisiaj nawet ksiądz, jeżeli głosi, czy w tej przestrzeni realnej, na ambonie, czy w jakimś innym miejscu, czy w internecie, ale głosi bez jedności z Kościołem, głosi bez posłuszeństwa swoim przełożonym, swoim pasterzom, który podważa autorytet Kościoła przez podważanie autorytetu papieża. Naprawdę to nie jest Ewangelia, to nie jest chrześcijaństwo. I tacy ludzie są fałszywymi prorokami. Tacy ludzie są wilkami, którzy wyprowadzają owce, którzy wyprowadzają maluczkich z owczarni, którzy wyprowadzają maluczkich z kościoła, siejąc zamęt. O tym jest to dzisiejsze słowo, że naprawdę chociażby mówili takie słowa, które nam się podobają, które nas jakoś tak nakręcają, jeżeli to, co głoszą, jest bez jedności, to ich mowa nie może być mową do przyjęcia. I wreszcie to, co też Paweł dzisiaj mówi na końcu tego fragmentu, dzisiaj czytanego w kościele na liturgii, że to, co głosi, nie jest tylko wyuczoną nauką, że ktoś mu to coś powiedział, że się nauczył, że wyczytał gdzieś, posłuchał kogoś. Ale to, co głosi, jest nauką objawioną mu przez samego Chrystusa. Że to, co głosi Kościół, że to, co jest nauką głoszenia w Kościele, to jest to, co nam objawił Chrystus. Chrystus. Nie rzekome, szemrane, nie też zatwierdzone objawienia. Ileż takich dzisiaj miejsc jest. Ale to, co nam Chrystus zostawił na kartach Ewangelii, to, co spisali ewangeliści, to, co spisali apostołowie. To jest ta nauka objawiona. Nie jakaś tam szemrana, nie jakaś czasem może i wyjęta z kontekstu. Ile dzisiaj takiego jest zamieszania, kiedy wykorzystujemy, toczymy różne jakieś takie bojówki, takie walki w Kościele, czasem walcząc z takim cytologią, nie? Że, że cytujemy, cytat przeciwko cytatowi. To, co nas jednoczy, to, co buduje Kościół, to, co sprawia, że stajemy się Kościołem, to jest wierność Bogu i Jego Słowu, które nam zostawił w Kościele.
i którego nie właścicielami, ale sługami są pasterze. My jesteśmy przekazicielami, jesteśmy takimi tubami, głośnikami tego słowa. Nie jesteśmy właścicielami tego słowa. I ta Ewangelia, którą bardzo dobrze znamy, ten fragment i pytanie uczonego w prawie, co mam zrobić, żeby osiągnąć życie wieczne? Pamiętam kiedyś, to jak dzisiaj wszedłem w Krakowie do kościoła, do Bazyliki Świętej Trójcy, gdzie duszpasterstwo prowadzą ojcowie dominikanie. I wtedy jeden z braci dominikanów zaczął kazanie bardzo krótkie, komentujące tę Ewangelię takimi słowami. Przychodzi człowiek i pyta się, co mam zrobić, żeby osiągnąć życie wieczne, czyli co mam zrobić, żeby być szczęśliwym, co mam zrobić, żeby moje serce było wypełnione miłością, co mam zrobić, żeby pójść do nieba, co mam zrobić, żeby spotkać Boga. Bo to wszystko jakby mieści się w tym słowie życie wieczne. Jezus daje odpowiedź: zacznij kochać, miej serce, będziesz miłował całym sercem. Daje tą przypowieść o tym pobitym człowieku, nad którym nie zlitował się ani kapłan, ani lewita. Dlaczego? Bo biegli do świątyni, biegli na swoje rytualne obowiązki, bo nie chcieli się pobrudzić, nie chcieli może zaciągnąć na sobie, na siebie jakiejś winy rytualnej, jakiegoś brudu rytualnego. Oni biegli spotkać się z Panem Bogiem. Jest jeden z takich kaznodziejów włoskich, który mówi, komentując ten fragment, że oni biegli do świątyni spotkać się z Panem Bogiem, ale tam Pana Boga nie było, dlatego że On był w tym człowieku pobitym. Zlitował się nad tym człowiekiem pobitym dopiero Samarytanin. Kiedy Żydzi słyszą tę Ewangelię, ten fragment, tą opowieść Jezusa, to im się w sercach wszystko w głowie przewraca, ponieważ oni gardzili Samarytanami. Żyd, kiedy widział Samarytana, to pluł w jego kierunku. Dla Żyda Samarytanin był gorzej traktowany niż pies. I dzisiaj Jezus mówi, to ten, którego, którym wy gardzicie, którego poniżacie, na którego plujecie, tylko on miał serce. Nie ci, którzy powinni być jakimś autorytetem w jakiejś publicznej strefie, w społeczności. Ale ten, który jest przekreślony, dla którego może w swoim mniemaniu zamknęliście drogę do Królestwa Niebieskiego. On się ulitował, on się wzruszył. Ten człowiek, którym wy gardzicie, się wzruszył. Oczywiście dzisiaj my też czytamy jeszcze bardziej to słowo, mocniej, głębiej, bo my w tym Samarytaninie widzimy Boga. Że ten, który był wrogiem dla Izraelitów, to jest uosobienie Boga, bo to Bóg się wzrusza. Jemu się wszystko we wnętrznościach przewraca, kiedy widzi te, tego człowieka poobijanego. I on się o niego troszczy, on go bierze na swoje bydle, on go zawozi do gospody, on daje właścicielowi gospody pieniądze, żeby, żeby się o niego zatroszczył, a kiedy będzie wracał i okaże się, że gospodarz więcej wydał na tego człowieka, to mu to jeszcze dopłaci.
Ewangelia ta jest z jednej strony bardzo piękna, mówiąca o tym Bożym miłosierdziu, ale jednocześnie też taka bardzo wstrząsająca albo otrząsająca nas, mówiąca i pokazująca te wszystkie momenty, w których my jesteśmy obojętni wobec inności, z jaką łatwością potrafimy patrzeć z pogardą na drugiego człowieka i czasem dlatego, że ktoś nie zachowuje jakiejś rytualnej poprawności, liturgicznej, sakramentalnej poprawności, że jak my w imię takiej właśnie mistyki, pobożności, świętości, troski o literę prawa, o literę liturgiczną, potrafimy też pogardzić drugim człowiekiem. Cóż to jest za troska o liturgię, którą kocham, której daję całe swoje serce, ale co to jest za troska o język łaciński, o to wszystkie całe rytuały, jeżeli za tym wszystkim też idzie pogarda wobec drugiego człowieka, obojętność wobec biedy drugiego człowieka, bliźniego, innego niż ty. Brońmy się, bójmy się tego po każdej stronie, w jakiejkolwiek jesteśmy formacji, jakąkolwiek reprezentujemy duchowość, charyzmat w Kościele, żebyśmy nigdy sobą nie, nie gardzili, żebyśmy bronili się przed pogardą wobec drugiego człowieka, bo to na pewno nie jest Ewangelia, bo to na pewno nie jest chrześcijaństwo. To, co otwiera już dzisiaj, teraz moje serce na życie wieczne, to jest ta prawdziwa miłość. To jest takie dostrzeganie nawet w kimś, kogo nie rozumiem, brata, bliźniego. Że mogę się na niego wkurzać, mogę się nim też czasem irytować. Tak, jesteśmy ludźmi. Ale żebyśmy nigdy w sobie nie widzieli, nie szukali wrogów. Łatwiej jest, kochani, poadorować Pana Jezusa. To wszystko jest potrzebne. Łatwo jest odmówić różaniec. To wszystko jest potrzebne, ważne i piękne. Ale czy to moje bycie z Panem Bogiem uwrażliwia mnie na drugiego człowieka? Czasem na diametralnie różnego, obcego człowieka. Żebyśmy idąc na spotkanie z Panem Bogiem, wracając ze spotkania z Panem Bogiem, potrafili zobaczyć w nich ludzi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, cześć. Do zobaczenia jutro.